Witam, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku Pierzastej Ekipy Krzycha. Dzisiejszy temat filmu: choroby, świerzbowiec. Wspominałem ostatnio na filmie, że przyjechała do mnie taka niespodzianka z takim właśnie czymś, więc czas najwyższy to omówić. Do zobaczyska za chwilę.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
No i witamy. Yy, o czym mowa? O świerzbowcu. Świerzbowiec, chod... nazwa choroby potocznie zwana wapienne nóżki. Tu w Niemczech w sumie bardziej rozpoznawalna pod tym e, tytułem, e, czyli Kalkenbein, ale mniejsza o to, jak to się w Niemczech zwie. Dlaczego wapienne nóżki? Dosyć specyficzny wygląd. Posiadam nogi zarażone świerzbowcem. Jeżeli chodzi o to, sam świerzbowiec e, nadaje skórze e, na stopach specyficznego wyglądu skały, dlatego też potocznie ta nazwa jest tak używana, zresztą naukowo w sumie też, ale mówimy tu o świerzbowcu, czyli potocznie to jest zwany świerzb. Świerzb występuje u drobiu, jak i również u ssaków, tylko są to dosyć specyficzne pasożyty, nie wszystkie te same. Prawidłowo pasożyt świerzbowiec u drobiu różni się troszeczkę specyficznie w stosunku co do naszych czworonogów, czyli psów i tym podobne. I tak, kwestia. Oczywiście świerzbowiec jest dosyć zaraźliwy, ale tu jest taka ciekawostka. Częściej świerzbowcem zarażają się kury, nie koguty. A dlaczego? Z prostej przyczyny. Kury zarażają się poprzez wysiadywanie jajek w tym samym miejscu. Często wtedy dochodzi do samego zakażenia i się zaczyna problem. Ale otóż to, moi drodzy. Zobaczymy taką kurę po miesiącu, zrobimy lekarstwo, popatrzymy, nic po dwóch miesiącach się nie dzieje. Nic dziwnego. Często ten świerzbowiec rozwija się, w ogóle zdolny jest do rozmnażania około w okresie dwudziestu dni, dwudziestu sześciu dni. No i kolejna ciekawostka. Często swoje pierwsze objawy może pokazać dopiero po kilku miesiącach. Najczęściej wychodzi w okresie miesięcy ciepłych, oczywiście nie zimowych, ale nie jest to regułą, żeby nie było. I wtedy, moi drodzy, pojawia się problem. Bardzo często chodzi do zarażenia. Na ogół nie jest to choroba śmiertelna, ale sprawuje, że w przypadku niosek jest to spowolnienie zdecydowanie nośności u naszych kur, samopoczucia i kondycji samej, ponieważ jest to nieprzyjemne dosyć swędzenie. Dlatego kury jakby nie czują się zbyt komfortowo, gdy niestety muszą korzystać, gdy mają takiego, jakby powiedzieć, pasażera na gapę. I co wtedy, moi drodzy, zrobić? Jeden z klasycznych jakby pomysłów na poradzenie sobie z tym jest to smarowanie najlepiej dwa razy dziennie nóg naszych kurom olejem roślinnym.
Jest to oczywiście proces niestety dosyć kłopotliwy, bo trwa zazwyczaj około tygodnia, jak nie dłużej. E, trzeba wykonywać to codziennie. Przy dużej ilości ptaków no dosyć ciężkawo, dlatego najczęściej wykonuje się takie zabiegi wieczorem. Ja wam dzisiaj pokażę na moich kurach, ja tutaj oczywiście prześwietlę wszystkie. E, po prostu jak to wygląda, jak mi się uda złapać, jeżeli chodzi o te właśnie czerwone Orpingtony, które do mnie przyjechały z tym przyjacielem. E, No i tu jest problem, że najlepiej po prostu wykonać to wieczorem, gdy ptaki siedzą na grzędach. Po prostu łatwiej to nam zrobić, wziąć sobie jakiś pędzelek, bo olej niestety ciężko przechodzi przez spryskiwacz i smarować każdą kurkę, więc jest to na pewno dosyć niewygodne. Pierwszą objawę, którą zobaczymy, to jest też nie to samo, że noga zaczyna mieć łuskę i też, że tak powiem, twardnieć, ale zaczyna się zaczerwieniać, występuje stan zapalny. Kolejną metodą jest metoda, która, do której w sumie troszeczkę byłem zmuszony, jeżeli chodzi o to, ponieważ lek, który chciałem kupić, został mi polecony, a o nim zaraz. Po prostu nie był możliwy i po konsultacjach z weterynarzem i kilkoma hodowcami z Niemiec zdecydowałem się na środek Ballast Oil Animal. Jest to dosyć istotne, ponieważ jest też wersja, że tak powiem, mechaniczna. Jest to przebadany produkt i tak jak zauważyłem na niemieckich filmikach, skuteczny, więc myślę, że coś w tym jest, a chyba najlepszym plusem jest tego, że wykonanie zabiegu na, z nim jest po prostu mniej kłopotliwe, bo wykonujemy raz w tygodniu, raz w tygodniu, po tygodniu powtarzamy i później już najlepiej stosować to cyklicznie co siedem miesięcy. A o jakim leku mówię? Jest to ivermektyna. Lek bardzo popularny na grubach, ale o dziwo, po pierwsze zostałem nieźle, że tak powiem, <laughs> zmasakrowany przez moją panią weterynarz w Niemczech, jeżeli usłyszała, że chcę to podać swoim ptakom, ponieważ tak, jakby powiedzieć, lek nie został przebadany na drobiu i nie wiadomo, nie zna, nie zna się skutków ubocznych. I po prostu jakby ogólnie tu w Niemczech jest stosunkowo zakazany w używaniu w leczeniu drobiu. Jeżeli chodzi o Polskę, mój weterynarz z Polski też powiedział, że nie sprzeda mi tego leku, więc coś w tym musi być, ale w sumie dobrze. Idziemy na, jakby powiedzieć to, naturalny sposób. Sprawdzimy, jak to sobie to działa. Yy, oczywiście ten środek można kupić już z gotowym spryskiwaczem, ale wiadomo, nie będę pięć euro przepłacał. Ja mam butlę, sprawdzimy, jak to sobie radzę. Yy, jak to sobie radzi, my sobie przejdziemy do tych panienek. Ja postaram się w ogóle je złapać. Yy, tu chodzi głównie o jedną kurę. Ja je opryskam wszystkie, ale z wami postaram się zrobić jedną. Kurki w ogóle są w wolierach przy tych mrozach i powiem wam, że sobie dobrze radzą. Nie jest tragedia. Czekajcie, bo ja bym chciał znaleźć kurę, która, jakby powiedzieć, ma dosyć specyficzny już wygląd tego. Po niej się w sumie skapłem. Bo kogucik też ma, ale nie ma tak widoczne, żeby mógł nią zainteresować. Yy, pokaż nóżki.
Nie. To też nie ta. Dobra, ja ją spróbuję złapać i widzimy się za chwilę. Jestem. He, nie widać mnie? Widać. Ale nie ma co oglądać. Jesteśmy tu w innym temacie, jesteśmy w temacie kurek. Eee, to jest ta kurka, która po prostu ma ten objaw dosyć już zaawansowany. I tutaj wielka niechluba dla pana opiekuna, ponieważ taki stan nóg to już nie jest, że tak powiem, woła trochę o pomstę do nieba, ale powiem tak, ja trochę, po pierwsze udało mi się zniżyć troszkę cenę, yy, a po drugie, szkoda mi ich było, jak można je uratować, nie jest to taki wielki problem. Yy, tu się postaram wam przybliżyć, nie ruszaj. Yy, tu widać właśnie takie specyficzne już dosyć mocne zgrubienie. Jest tu już dosyć zaawansowana choroba i zaawansowany rozwój tego, więc nie wygląda to na pewno fajnie. No taki ptak już chlubą nie jest, ale jak to mówiłem, nie ma co się poddawać. Ja tu, tak jak mówiłem, mam już środek rozwarten. O, ale fajnie leci. Fajnie tutaj leci. Chlapiemy sobie takie nóżki. Tu dokładnie. O, powiem wam jedno. Jeden man- okropny mankament tego. Strasznie śmierdzi. Strasznie. Fuj! O! Sobie pryskamy te nóżki. Tutaj jak najbardziej. Yy, najczęściej właśnie taki świerszcz u naszego drobiu występuje, yy, jakby to powiedzieć, na nogach. Yy, więc jest to najczęściej możliwe. Oczywiście te objawy mogą wystąpić jeszcze w kilku miejscach. Tu mamy na myśli odbyt, czy też yy, miejsca tych zgięć lub główka. Yy, no wtedy widzimy specyficzne, w tych miejscach brakuje piór i tym podobne, jest to dosyć specyficzne wtedy przy tej chorobie. A tak tu mamy nóżki, nóżki już mamy popryskane, po tygodniu to robimy. Co najważniejsze, ten środek nie rozrabiamy z wodą, w szczególności w takiej pogodzie. To nie jest zbyt skuteczne w tym momencie. W szczególności, że mamy w tej chwili minus dziesięć, więc bardzo szybko ta woda by im zrobiła krzywdę. A taki olej, nie dosyć, że uchroni ich trochę przed mrozem, daje jej na pewno złagodzenie bólu, co myślę, że jest dosyć mocne. Yy, co, Lalnia? Ona sobie niech idzie. O! Ja zaraz wezmę sobie wszystkie ptaki. Yy, pójdę do domu, żeby już nic tu nie dotykać. I widzimy się za chwilę, powiemy jak tam zima mija w Pierzastej, co nie? Zobaczyska. Dobra, yy, ogarnięte, ręce umyte, więc tak. Kontynuując, yy, Warto takie coś robić, bo jakby patrzeć na nóżki naszych ptaków, ponieważ jest to duży dyskomfort dla nich. Jest to też choroba zaraźliwa. No i niestety na pewno odbiera im uroku. Jak widzieliście, u jednych tam było mniej widoczne, znaczy, o, nie pokazałem, ale na przykład tam miała najbardziej zaawansowany ten świerzbowiec, e, a inne były trochę no mniej. A widzicie, razem przebywały, razem żyły i tym podobne. Ale przejdźmy dalej. Mamy zimę. Jak widzicie, macie okazję zobaczyć, zaczęło u nas pruszyć. Nie było tego. Minus jest, w nocy jest około minus dwunastu stopni, w dzień około minus osiem. E, jak widać, kury siedzą w wolierach. Na pewno spytacie dlaczego. Zimno im. Powiem tak, jak chcą, chowają się w słomie. Choć zauważyłem, że i tak wolą spędzać dzień u góry. Są posmarowane, potraktorowane wazeliną, żeby oczywiście nic tam im nie odpadło ani się nie odmroziło. Dodatkowo przejechałem je wszystkie tym olejkiem, ponieważ no będzie im na pewno lepiej, lżej i lepiej dla nóżek. I co? Nioskom, jak widzicie, kompletnie to nie przeszkadza. Mają kompletnie w nosie to, że jest zimno, że jest mróz, teraz, że pada śnieg, ale jak widzicie, brachmy są zamknięte. Właśnie teraz idę zamknąć orpingtony, bo zaczęło padać to i silki się zmyły. Yy, ale ogólnie nioski mają to kompletnie w nosie i mało ich to interesuje, że jest śnieg. Ważne, że można polatać i nieważne, czy jest mróz. Tak. Kaczki, gęsi, wiadomo, luz blues. One są cały czas otwarte, więc yy, choć zauważyłem, że w nocy wchodzą, gęsi absolutnie już po godzinie siedemnastej spędzają u siebie czas, yy, a kaczki dopiero wieczorem koło dwudziestej, jak idę gasić światła, to jakby wracają do siebie. Yy, więc yy, jakby to powiedzieć, ich to nie interesuje. Dlaczego ogólnie tak, czy bym w ogóle nie wypuszczał ich? Nie. Tamte są zamknięte z tego powodu, że ja rano otwieram, nie wychodzą, to dla mnie nie ma sensu, żeby się wietrzyło. A po prostu yy, no te korzystają, lubią, nie będzie im to przeszkadzać, a co dla mnie wzrasta ich odporność, nic mi nie kicha. O dziwo, tu też nie, jest spokój, jest harmonia, nie ma żadnego kataru, nie ma niczego, yy, przemarznięć, więc nie ma co panikować. Właśnie najniższa temperatura ma być teraz, rozumiem minus dwadzieścia czy minus piętnaście, co już dla ptaków jest dosyć niewygodne. Jakby mi taka temperatura spadła, faktycznie zacząłbym coś robić, yy, ale w tej chwili po prostu stwierdziłem, że nie ma to kompletnie sensu. Nie będę odbierał. Ej, Bartek, no ty to masz w ogóle pomysły. Tak, twoja woda, no jedyny mankament. O, koty się gryzą. Minus dla mnie jest taki, że y, trzeba im dwa razy dziennie wodę dostarczać. Y, ja im wodę wylewam.
Zostawiam tak godzinę. O, kura z kogutem, no to to już jest w ogóle parodia. E, <laughs> e, zostawiam i po prostu później... Patrzcie, nie pozwoli, moja woda. E, I zabieram, żeby po prostu nie zamarzała. Jeżeli chodzi o poidła, sprawdziło się to największe. Te poidło kompletnie nie zamarza, a jak zamarza, to tak, że cały czas jest dopływ do wody. E, czy stosuję jakieś podgrzewacze? Nie. Ja mam to możliwość, że jestem na szczęście w domu, więc spokojnie dwa razy dziennie wodę dostarczę świeżej. E, jakbym nie miał, chyba też bym tego nie robił. Po prostu rano i wieczorem by dostały wodę i tyle by było. Tak naprawdę. E, a tak ja uderzam w odporność. Sami dobrze wiecie, że próbuję, żeby ptaki były jak najodporniejsze, więc y, sobie odpuszczam takie dogrzewanie, czy też dogrzewanie kurników. Y, W każdym jednym kurniku temperatura spada poniżej zera, ponieważ wszędzie zamarza, więc jakby już nie ma takiego miejsca, gdzie by był, gdzie by był ten plus. Poczekajcie, bo tu malutkiej woda wypadła. Królikom oczywiście tą wodę też muszę dokładać. Nie ma tak dobrze. Te poidło właśnie się sprawdziło najbardziej. Chyba najcieplej można powiedzieć, że jest tu. Bo tutaj delikatnie tylko przymarza, a jeżeli chodzi tam, to nie. No i tam działa też lampa, ze względu na to, że tam są te młodsze trzy smrody i same przepiórki, tam po prostu działa lampa, więc tam jest stosunkowo cieplej, ale reszty jakby temu nie ruszam. Jak jest u was? Hashtag na dziś to po pierwsze zima i olej. Jak jest u was z temperaturami? Wiem, że jest dosyć minusowo, tak jak z wami rozmawiam, ale jak sobie z tym radzicie? Czy wasze kury jednak mimo wszystko korzystają z przygody zimy? Nośność spadła, tu już podkreślam, u mnie nośność spadła do tych pięćdziesięciu. <coughs> Przepraszam. Do tych pięćdziesięciu, więc nie ma co mm, gdybać, ale no niestety, takie są uroki. Brahmy na pewno spowolni to ich y, nośność. Jeżeli chodzi o Orpingtony, niosły mi się pięknie. Przyszedł mróz i totalnie odpuściły sobie. Tu jeszcze muszę wziąć poidła, odmrozić, y, ponieważ zamarzły. Y, więc o tak, o wody wylały, tak. No i właśnie tu, jeżeli chodzi o brahmy, to zresztą muszę i tak to robić dwa razy, im nawet trzy, y, ponieważ one wodę wylewają. Nie lubią. A tutaj państwo się grzeje, też korzysta z usług. Więc nie jest źle. Dajemy radę, jeszcze tydzień trzeba wytrzymać, bo tak się zapowiadałem minusy. Więc czekam na info u was, czy mam nadzieję, że żadnych strat nie było ani nic. Bulion też tu siedzi sam, kawaler. Został wpróbowany, wpuszczony do niosek, to była taka awantura, że to naprawdę nie miało sensu. Wieczorem skończył u gęsi, tego zaczęły zaczepiać, więc chłopak wrócił do siebie. Jest mu dobrze, to co ja mu będę robił. No te Orpingtony, niestety ich przeprowadzka zostanie długo przesunięta, mi się zdaje, bo one są tu naprawdę w innym klimacie, jest tu stosunkowo ciepło, więc ich nie będę na pewno przenosił. Dobra, ja się z wami żegnam. Zobaczyliście, co tam w ekipie, co tam słychać. Mam nadzieję, że nie macie problemu ze świerzbem, a jak mieliście, dajcie znać, jak sobie z tym poradziliście. Yy...
Ej! A mnie ta kura denerwuje, wiecie co? Mam dwie kury, które mnie szlak z nimi tra- trafia. Skubane jako jedyne. Nie, tu one dostają i puszkę yy, dla psa i dostają kredę pastewną, wszystko z skorupki, ale one lubią, one te maransy uwielbiają konsumować jajka małpy. Macie takie kury, które tak samo robią? Dajcie znać. Bo po prostu mnie te dwie to irytują po prostu dosłownie. Czasem chyba myślę, że ich przeznaczenie to będzie rosół, bo inaczej być nie może. Yy. Dobra, zobaczymy ostatni raz, jak sypie. Jak widzicie, tu też sypie. Nie bez powodu, naprawdę sypie. Niestety są takie szparki w dachu, a jeszcze wieje, że coś tam nasypuje, ale nigdy ten śnieg nie leży, więc źle nie jest. Maniek, włazisz? Chodź. Maniuś. No chodź! A tam nie wejdziesz, bo tam są gęsi. No, robi się biało. Dobra, żegnam się z wami, bo nie ma co gadać. Do zobaczyska w kolejnym odcinku.